Dzień dobry, dzień dobry, moi kochani. Dzisiaj opowiem obiecany temat, czyli jak poradzić sobie z lepszym zasypianiem, jak spać lepiej, co ajurweda zaleca, jakie wskazówki mogą nam pomóc lepiej zasypiać i w ogóle lepszy mieć ten sen. Bo jak wiemy, my teraz, współczesny człowiek, ma problemy z tym snem. Również z wiekiem coraz gorzej nam albo zasypiać, albo przebudzamy się w nocy i niestety działają na nas wtedy, najczęściej są to zaburzenia związane z doszą waty i z doszą pity, czasami i trzech naraz. Więc zacznijmy od takich praktycznych rzeczy, które możemy po prostu zrobić codziennie albo raz na jakiś czas, co może nam po prostu pomóc w tym zasypaniu. Numer 1 to na przykład masaż punktów marma w stopach, czyli masaż stóp. W ogóle w Ajurwedzie, w ogóle w Indiach jest takie powiedzenie, że ten, kto masuje stopy, tego się choroba nie tyka. W stopach mamy bardzo dużo punktów marma i odpowiednie ich masowanie i uciskanie odstresowuje nas. Czyli najlepiej jest użyć jakiegoś rozgrzewającego oleju, jak sezamowy. Może być też na przykład w okresie letnim wtedy olej kokosowy, który jest ochładzający. Masujemy takie stopy delikatnie, spokojnie, przed snem. Następnie możemy troszeczkę wytrzeć nadmiar tego oleju i zakładamy wtedy co? Ciepłe skarpetki, czyli ogrzewamy się od stóp. I nie wiem jak, jeśli macie takie mamy jak moja, zawsze mówiła, w zimie śpi w skarpetkach, więc to jest jak najbardziej zalecane przez Ajurwedę, więc masujmy stopy. To są bardzo, bardzo, jest bardzo dobry sposób na to, żeby lepiej przygotować to nasze ciało do spania. A jak już jesteśmy przy masażu stóp, masaż dłoni. Równie masz wiele punktów marma odpowiedzialnych za redukcję stresu, ale również masaż skroni i w ogóle masaż głowy. Masaż skroni możemy robić na przykład, wystarczy wziąć to masło ghee, czyli masło klarowane. Masło klarowane w ogóle fajnie działa na watę, czyli ją pacyfikuje i podnosi bardziej tą naszą kafę, czyli tę naszą odzież, czyli tę naszą siłę witalną, więc bardzo fajnie redukuje tą watę, która może nam tam zepsuć trochę sen, albo starać się popsuć sen.
I poprzez ten masaż też się relaksujemy, więc ghee jest bardzo dobrą opcją masażu skroni. Oczywiście możemy użyć jakiegokolwiek oleju, który po prostu lubimy i nam się sprawdza, czy na przykład do naszego typu skóry. Ważny jest naprawdę ten moment masażu i dotyk, bo w ajurwedzie bardzo ważny jest dotyk, to jest dawanie sobie miłości, tak jak w ogóle słówko z sanskrytu olej, czyli sneh, oznacza miłość i też oznacza olej, więc olejowanie i masaż olejem to jest dawanie sobie miłości. My po prostu jako ludzie potrzebujemy tego dotyku i ten dotyk nas pozwala lepiej zasnąć. I teraz przejdźmy do zapachów. Zapachy bardzo, bardzo, bardzo korzystnie działają na korzyść naszego snu, na zasypianie. Czyli tu na przykład polecałabym lawendę, jaśmin, różę i w tym momencie możemy wziąć sobie na przykład kąpiel ciepłą, która też pomaga i wprowadza nas w ten senny czas i dodać sobie na przykład troszeczkę kropelek olejku z lawendy, jakiegoś jaśminu lub róży. To nas naprawdę bardzo relaksuje, działa po prostu na nasz zmysł zapachu. Ja na przykład też bardzo często używam lawendowego olejku albo włączam do naszego dyfuzoru, tak żeby już wieczór przygotować i jest ta lawenda wszędzie, w każdym <laughs> pomieszczeniu w domu. Albo czasami po prostu też, jeśli masuję akurat głowę, czasami na przykład mam taki miks oleju bazowego razem z kilkoma kropelkami lawendy i też masuję sobie po prostu w skórę głowy. I to też jest fajne, bo lawenda to też ma właściwości antybakteryjne, więc jak najbardziej wspomaga z dwóch stron i pomaga właśnie w zasypianiu. Co możemy na przykład zjeść albo się napić, żeby nam ten sen był lepszy? Na pewno takie składniki, takie potrawy, posiłki, które pobudzają produkcję, mają w sobie melatoninę albo pobudzają tą melatoninę. To jest ten hormon snu, który dzięki niemu po prostu zasypiamy i łatwiej nam po prostu przespać tą noc. Tutaj na przykład wiśnie, czereśnie jak najbardziej. Do tego migdały, orzechy włoskie, słonecznik warto zjeść. Można się napić też na przykład mleka migdałowego. W ogóle ryż zawiera coś takiego jak tryptofan, który pobudza powstawanie serotoniny w naszym organizmie, a ta jest odpowiedzialna za to, że czujemy się po prostu bardziej zrelaksowani, mniej się stresujemy, przez co łatwiej jest nam po prostu zasnąć. Więc Warto wprowadzić te rzeczy do naszego jadłospisu. Z napoi na pewno będzie to rumianek, herbata jaśminowa również bardzo korzystnie wpływa na utulenie nas do snu. I to sławne mleko złote z kurkumą. Ale uwaga, to nie musi być koniecznie mleko złote. Ja je lubię, ja je robię po prostu z przygotowanej już pasty, którą robię po prostu co tydzień. W sumie wystarczy mi taki cały słoiczek, wystarczy mi po prostu na tydzień. I co jest ważne, jest to mleko, to może być mleko zwierzęce, jak najbardziej, tym bardziej jeśli mamy tę nierównowagę waty. Wata bardzo skorzysta z mleka zwierzęcego, ale jeśli nie pijemy mleka zwierzęcego, dobre jest mleko migdałowe, ale może być też owsiane, bo owiec też również pobudza nas do snu. Więc te dwa mleka z roślinnych będą bardzo korzystne. Mieszamy taką pastę, ale jeśli nie mamy pasty, to po prostu możemy, ważne jest, żeby dodać gałkę muszkatołową, ponieważ gałka muszkatołowa bardzo, bardzo wpływa na to, że zasypiamy po prostu lepiej. Gałka muszkatołowa po prostu łagodzi nasz system nerwowy, czyli po prostu się mniej stresujemy, jak się mniej stresujemy, mniej się denerwujemy i jest nam łatwiej zasnąć. A jeśli my naprawdę mamy bardzo rozchwianą watę i mamy taki problem i widzimy, jest go z zasypianiem, do takiego mleka możemy dodać troszeczkę ashwagandy. To jest właśnie taka roślina, bardzo zioło, bardzo często używane właśnie w ajurwedzie przy problemach ze stresem. Dlatego warto go zażywać i spożywać na przykład w takim przygotowanym mleku przed snem, żeby mieć żeby spacyfikował naszą watę i żebyśmy lepiej po prostu mogli spać. I teraz coś, co bardzo wiele z nas po prostu nie lubi, zwłaszcza jeśli mamy nadmiar waty, to jest po prostu rutyna. Na nasz sen składa się po prostu to, jak nasz cały dzień wygląda od rana aż do wieczora. Czyli rutyna. Im bardziej mamy ten plan dnia jakiś usystematyzowany, mniej więcej wiemy, co się dzieje, jesteśmy mniej zdenerwowani, bo mniej niespotykanych rzeczy się przytrafia, bo jest jakiś plan dnia, który przestrzegamy bardziej lub mniej. W tym momencie mniej pobudzamy tą watę, która strasznie się denerwuje, jeśli coś niespotykanego, a niezaplanowanego się pojawi. Dlatego warto przestrzegać właśnie tą rutynę, wstawać o określonej godzinie, regularnej godzinie wstawać i regularnej godzinie chodzić spać. I tutaj przechodzimy do tego największego, czyli pójście spać idealnie przed 22 albo o 22. Chodzi o to, że o godzinie mniej więcej 22 zaczyna być to czas pita doszy, a pita dosza jest nastawiona na trawienie. Czyli wszystko to, co się zdarzyło w dzień ubiegły, jest wtedy trawione i emocjonalnie, i to też jeśli chodzi o nasze jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Więc warto iść spać tuż przed tą pitą doszą, albo przynajmniej o tej 22, no nie później niż 23, jak najczęściej w tygodniu to się da, aby dać naszemu temu ciału, organizmowi odpocząć i dać właśnie czas na tą regenerację właśnie w tym czasie pity, to jest między 22 a 2 w nocy i wtedy najlepiej jest po prostu spać, żeby nasze ciałko mogło to wszystko, wszystko przetrawić. I też woreczek na oczy. Woreczek na oczy to jest w ogóle pięknie pachnie lawendą, więc tak jak mówiłam wcześniej, lawenda pobudza nas do snu. A kładzenie takiego woreczka na oczy może nam pomóc właśnie, albo może nam pomóc w ogóle w medytacji przed snem. Też jest bardzo fajną, fajną sprawą, ale też może nam pomóc zasnąć. Tym bardziej jeśli na przykład nie zasłaniamy do końca bardzo dobrze okien i prześwituje na przykład jakieś światło, na przykład z lamp z ulicy. Takie coś bardzo się przyda. Ponieważ też jest bardzo ważne, żeby mieć bardzo, bardzo ciemno w pokoju, żeby po prostu nasz organizm wiedział, że jest noc i się programujemy na spanie. Takie jakieś przebłyski, jakieś światła nam niestety mogą nas wybudzać z tego snu niepotrzebnie, więc warto też zadbać o to właśnie dobre zaciemnienie w naszym pokoju, w tym, w którym śpimy. A teraz jak już śpimy, to co na przykład robić? Może pomóc na pewno dobra, zdecydowanie dobra poduszka. Ja używam od miesiąca już używam poduszki z orkiszem i z gorczycą. Mam od Plantuli, one są bardzo, bardzo, bardzo fajne. I mam dwukomorową, czyli z jednej strony jest orkisz, z drugiej strony jest gorczyca. Dlaczego dwukomorowa? Ponieważ ja w zależności od pory roku lub czasami coś mi się zmienia, jestem wata pita, więc dla mnie to bardzo dobrze. Czasami Potrzebuję się rozgrzać, tak jak teraz jest wata, ale na przykład już w okresie letnim wolę się ochłodzić, więc dla mnie taka opcja dwukomorowej poduszki jest bardzo, bardzo fajna. I bardzo często jak ktoś ma nadmiar waty, często pomaga mu, nogi mogą mu po prostu jak gdyby czuć się lekkie lub nawet całe ciało, mogą nogi te właśnie wędrować, w cudzysłowie. Też fajnie jest je obciążyć. Obciążyć czymś, żeby je po prostu tak uziemić. I to jak ja próbowałam, nawet to działa, bo już jest po prostu taki delikatny ciężar na naszych nogach. Po prostu możecie to zrobić zwykłą poduszką, gdy macie na przykład problem z zaśnięciem lub obudzicie się w środku nocy i widzicie, że macie to ciało jest takie lekkie, czyli te też są obciążające, po prostu obciążyć, w szczególności jeśli chodzi o nogi, o stopę. Wiem, że są też takie specjalne kołdry, które są obciążające, które to też pomaga i to jest wszystko związane z ajurwedą. Po prostu musimy się uziemić, żeby mieć po prostu ten dobry sen. I pranayama, czyli oddychanie, czyli to oddychanie najlepiej naprzemienne, każdy to mówi, czyli naprzemienne, czyli zatykamy jedną dziurkę w nosa, wdychamy powietrze i wydychamy drugą, zamykając tą pierwszą. To nas bardzo, bardzo relaksuje. Zrobimy to przez 5-10 minut przed pójściem spać i cały stres jest po prostu relief i czujemy się po prostu lepiej. Spróbujcie oddychać tak świadomie. Wiem, że my po prostu w dzisiejszym świecie zapomnieliśmy, jak oddychać. Nie oddychamy pełną parą, <laughs> jak to powiedzieć, czyli oddychamy bardzo płytko. A takie po prostu usiądzenie i pomyślenie o tym, że w tej chwili oddycham, oddycham świadomie i oddycham naprzemiennie, to jest jedna z tych technik takich najprostszych, które każdy z nas może zrobić. Naprawdę nas uspokaja, odstresowuje i przygotowuje do lepszego zasypiania. Również pisanie dziennika przed snem jest bardzo fajną opcją, żeby wbudzić się w ten senny moment, a ponieważ dziennik możemy opisać albo możemy napisać o wdzięczności, ale możemy też opisać, co się na przykład zdarzyło danego dnia, co było fajne. Jeśli mamy faktycznie coś nas gryzie, to już lepiej wylać to na papier i już o tym nie myślimy w nocy, to tuż przed pójściem spać. Tak samo fajnie jest też zaplanować, jeśli mam jakiś plan na następny dzień, warto sobie po prostu go wypunktować i zrobimy To, to i to i to i to zrobię i koniec, kropka. Ja o tym po prostu już nie myślę, bo waty mają na przykład to do siebie, że myślą o tym non-stop, co mają zrobić, co nie mają zrobić, będą się stresować, że ja nie dam rady, nie zdążę i coś i tak i tak dalej. Jak mamy to już wypunktowane, mamy to w planie, powiedzieć sobie po prostu stop. Ja to wypisałam, wypisałem, koniec. Jest. Dobrze. Jutro i ja się jutro tym zajmę. Trochę jak Scarlett O'Hara, jeśli oglądaliście Przewinęło z wiatrem. Po prostu nie myślę o tym teraz, bo myślę o tym jutro, bo już mam to w planie. Więc teraz jest noc, teraz śpię, teraz się regeneruję. Tutaj przechodzimy też i ostatnia taka część, to przechodzimy do takich rzeczach, które są bardzo, które <laughs> wszyscy powtarzają i aż do znudzenia. No ale trzeba o nich powiedzieć, czyli tak, nie jem, staramy się nie jeść te 3-2 godziny przed snem, żeby nie być ciężkim i po prostu jeśli się przejemy, jeśli przejemy się czegoś bardzo, bardzo ciężkiego, to po prostu trudniej nam jest zasnąć, trudniej nam jest spać, możemy mieć dziwne sny, więc lepiej zachować to lekko. Staramy się nie używać tuż przed pójściem spać <clears throat> telefonu, komputera, oglądać filmów i tak dalej. Jak najbardziej się to da. No bo jest to światło sztuczne, to światło niebieskie, tak, więc ono bardzo nam zaburza ten sen, zaburza właśnie produkcję melatoniny i przez to mamy bardzo, bardzo, tak naprawdę bardzo dużo z nas po prostu ma przez to zakłócony sen i nie może zasnąć. No bo po prostu używamy tego telefonu przed pójściem spać albo oglądamy coś, więc starajmy się to zamienić na przykład na książkę. Tylko jak czytamy książkę, to też żeby to było coś lekkiego, nie nic dramatycznego, coś, co wzbudza w nas emocje, jakieś takie tym bardziej złe, więc może nie jakieś kryminały, tylko coś lekkiego, coś, co nas fajnie wbudzi w taki pozytywny nastrój i sen będzie lepszy. W ciągu dnia najlepiej jest tak, poćwiczyć troszeczkę, 20-30 minut nawet dziennie jakiegoś rodzaju ćwiczenia, rozciągnięcie się. To jest bardzo dobrze wpływa na to, że będziemy po prostu lepiej szli spać. I uwaga, to moje ulubione. Starajmy się nie pić kawy, alkoholu w tych godzinach już takich popołudniowych, tym bardziej pod wieczór, ponieważ one mają <laughs> bardzo duży wpływ na to, jak nasz sen będzie wyglądał. No, kawa może sprawić, że nie będziemy mogli zasnąć, a na przykład alkohol może sprawić bardzo, że możemy mieć właśnie stany lękowe czy nerwowe właśnie w nocy czy wieczorem. Więc starajmy się po prostu, jeśli już musimy się tego napić, przerzućmy to na wcześniejszą porę dnia.
niż na późniejszą, zwłaszcza z alkoholem tuż przed pójściem spać, to nie jest <laughs> bardzo, bardzo, bardzo dobry pomysł. Też starajmy się unikać drzemek, jeśli są nam super niepotrzebne w ciągu dnia, tym bardziej te popołudniowe. One są super, ale bardzo często zaburzają nasz po prostu tą rutynę i zaburzają nasze spanie i pójście spać wieczorem. No bo już się troszeczkę wyspaliśmy, więc też nasze ciało jest troszeczkę wybite z rytmu i po prostu później pójdziemy spać i to wszystko się po prostu przedłuża, więc lepiej sobie nie zakłócać taką drzemką, jeśli ona jest po prostu nam niepotrzebna. To było tych kilka, nawet więcej niż kilka porad, wskazówek, co możemy robić, żeby ten sen po prostu był lepszy, żeby lepiej nam się szło spać, żebyśmy lepiej spali. Więc spróbujcie, dla każdego, jak mówię, każdy jest indywidualny, każdy jest inny i dla każdego będzie inaczej coś działało, więc próbujcie i trochę cierpliwości, ponieważ to nie jest tak, że to wszystko zadziała na raz, ale z czasem powolutku wprowadzając małe elementy i wprowadzajmy powolutku jeden element, później jakiś drugi i wszystko to, z czym się po prostu czujemy komfortowo. Nie róbmy wszystkiego naraz, po prostu stopniowo, step by step, powolutku i będzie po prostu lepiej z tym naszym snem. No, to do następnego razu. Dajcie znać, czy Wam się podobało i czy chcielibyście jeszcze takie filmiki bardzo, bardzo tematyczne o jakichś konkretnych wskazówkach, jakie ma Ajurweda na Wasz styl życia.